Witam Was bardzo serdecznie, kochani. To pytanie, które dziś poruszymy, wraca do ludzi w bardzo różnych momentach życia. Wraca, gdy ktoś stoi na rozdrożu zawodowym. Wraca, gdy ktoś patrzy na innych i czuje, że wszyscy coś mają, tylko nie ja. Wraca wtedy, gdy człowiek zewnętrznie ma wszystko poukładane, a wewnętrznie czuje taką pustkę i brak sensu. Pytanie, na które dziś sobie odpowiemy, to czy każdy, ale to każdy ma talent. I co to właściwie znaczy mieć talent? W świecie, który przez lata nauczył nas mylić wartość człowieka z wynikami, porównaniami i ocenami. W tym odcinku chcę zaprosić Ciebie do głębokiego, ale bardzo praktycznego spojrzenia na temat talentu. Oczywiście z szacunkiem do Twojego doświadczenia i Twojej drogi. Pokażę Ci, czym talent jest naprawdę. Dlaczego tak wielu ludzi uważa, że go nie ma i co się zmienia w życiu, kiedy zaczynamy patrzeć na siebie z innej perspektywy. Nazywam się Remigiusz Kucharuk i reprezentuję Akademię MocTalentu. Od lat przyglądam się temu, jak ludzie odkrywają lub tracą kontakt ze swoim potencjałem. I mogę powiedzieć Ci jedno, już teraz, zanim przejdziemy dalej. Nie spotkałem ani jednej osoby bez talentu. Spotkałem natomiast bardzo wiele osób, które nigdy nie miały warunków, języka ani przestrzeni, by swój talent zobaczyć. Zacznijmy od rzeczy fundamentalnej, bo tu najczęściej rodzi się największe nieporozumienie. Talent nie jest tym, co robisz lepiej od innych. Talent nie jest też czymś, co musi być widowiskowe, głośne czy podziwiane. Talent to naturalny, powtarzalny sposób, w jaki myślisz, reagujesz, czujesz i działasz. To taki pewien wewnętrzny mechanizm, który sprawia, że w określonych obszarach życie płynie ci łatwiej, szybciej i bardziej naturalnie.
I tu pojawia się pierwszy paradoks, który warto naprawdę usłyszeć. Bardzo często nie doceniamy swoich talentów, właśnie dlatego, że są dla nas oczywiste. To, co przychodzi naturalnie, wydaje się niewarte uwagi. I bo myślimy, przecież każdy tak potrafi. A tymczasem to, co jest naturalne dla ciebie, wcale nie musi być naturalne dla innych. I przejdźmy teraz do przykładu. Wyobraź sobie osobę, która potrafi słuchać w taki sposób, że ludzie przy niej się otwierają. Ona często nie uważa tego za talent. Dla niej to normalne. A ktoś inny latami uczy się komunikacji, technik rozmowy, zadawania pytań, a i tak nie potrafi stworzyć takiej przestrzeni. Albo ktoś, kto widzi struktury tam, gdzie inni widzą chaos, porządkuje, planuje, układa procesy. Dla niego to zwyczajne, a dla zespołu, firmy czy rodziny to fundament stabilności. I zobacz, talent bardzo rzadko krzyczy. Najczęściej mówi spokojnym, cichym głosem. I tu warto się na chwilę zatrzymać przy pytaniu. Dlaczego tak wielu ludzi mówi dziś, ja nie mam talentu? I to nie jest ich wina. To efekt środowiska, w którym dorastaliśmy. Gdyż szkoła uczyła nas przede wszystkim poprawiać braki. System oceniania skupiał się na tym, co nie działa. Porównywanie stało się normą. Jeśli nie byłeś najlepszy, to znaczyło, że jesteś przeciętny. A jeśli byłeś przeciętny, to szybko zaczynałeś wierzyć, że nie masz w sobie nic wyjątkowego. Tylko że to nieprawda. Wyjątkowość nie polega na byciu lepszym od innych. Wyjątkowość polega na byciu sobą w pełni. Moi drodzy, talent nie jest umiejętnością. I to jest kolejny klucz, który zmienia wszystko. Umiejętności można się nauczyć. Każdy może nauczyć się prezentacji, sprzedaży, zarządzania czasem czy wystąpień publicznych.
Talent natomiast jest tym, co sprawia, że pewne umiejętności rozwijasz szybciej, z większą lekkością i z mniejszym kosztem energetycznym. Bo zobaczcie, dwie osoby mogą robić to samo. Jedna po pracy będzie wyczerpana. Druga będzie miała poczucie sensu i energii. Różnica nie leży w zadaniu, leży w zgodności zadania z wewnętrznym potencjałem. I teraz bardzo ważny moment. Jeśli przez lata próbowałeś być kimś innym niż jesteś, jeśli realizowałeś cele, które nie były twoje, jeśli dopasowywałeś się do oczekiwań zamiast słuchać siebie, to naturalne jest, że możesz czuć zmęczenie, frustrację albo brak sensu. I to nie znaczy, że nie masz talentu. To znaczy, że używałeś energii wbrew sobie. I to jest ogromna ulga, kiedy właśnie człowiek to zaczyna rozumieć. Bo wtedy pytanie przestaje brzmieć, co ze mną jest nie tak? A zaczyna brzmieć, gdzie ja próbuję żyć nie w zgodzie ze sobą. Talent ma jeszcze jeden bardzo ważny wymiar, o którym rzadko się mówi. Talent jest naturalny. Sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. Wszystko zależy od tego, jak go używasz. Można ten sam talent wykorzystać w sposób, który buduje i w sposób, który niszczy. Można go rozwijać w dojrzałości albo w niedojrzałości. Dlatego odkrycie talentu to nie jest meta, to jest początek drogi. Początek odpowiedzialności za siebie, za swoje decyzje i za wpływ, jaki masz na innych. W Akademii MocTalentu bardzo mocno podkreślamy jedną rzecz. Talent nie służy temu, żeby się z nim porównywać. Talent służy temu, żeby się uzupełniać. Świat nie potrzebuje ludzi identycznych. Świat potrzebuje różnorodności. Jedni inicjują, inni stabilizują. Jedni widzą przyszłość, inni dbają o teraźniejszość. Jedni dają energię, inni dają strukturę.
Problem zaczyna się wtedy, gdy zaczynamy wartościować talenty, zamiast je rozumieć. Kiedy mówimy, ten talent jest lepszy, a tamten gorszy. To droga donikąd. Także moi kochani, każdy człowiek rodzi się z pewnym potencjałem, ale nie każdy ma szansę go odkryć. Czasem dlatego, że nikt nie zadał właściwych pytań. Czasem dlatego, że nikt nie nazwał tego, co w nim było. Czasem dlatego, że musiał przetrwać, a nie rozwijać się. Jeśli dziś słuchasz tego odcinka i masz w sobie cień myśli, może ja naprawdę nic nie mam, to chcę, żebyś usłyszał to bardzo wyraźnie. Brak świadomości talentu nie jest dowodem jego braku. Jest tylko dowodem na brak warunków do jego zobaczenia. Zatrzymajmy się na chwilę przy bardzo prostym, ale mocnym przykładzie. Wyobraź sobie rybkę, którą ocenia się według tego, jak dobrze wspina się na drzewo. Przez całe życie ta rybka będzie słyszała, że jest niezdolna. I dokładnie to robimy ludziom, kiedy mierzymy ich jedną miarą. Kiedy nie uwzględniamy różnorodności potencjałów. Bo zobacz, talent ujawnia się wtedy, gdy środowisko spotyka się z naturą człowieka. Bez tego spotkania nawet największy potencjał może pozostać uśpiony. I tu pojawia się bardzo ważny wątek sensu. Człowiek, który żyje w zgodzie ze swoimi talentami, bardzo często mówi o poczuciu sensu, nawet jeśli jego życie nie jest idealne. Człowiek, który żyje wbrew sobie, może mieć sukcesy, pieniądze i uznania, a i tak czuć pustkę. Talent jest ściśle związany z poczuciem sensu, bo jest wyrazem tego, kim jesteś, a nie tego, kim powinieneś być.
I moi kochani, niektórzy pytają, skoro każdy ma talent, to dlaczego świat nie wygląda lepiej? Odpowiedź jest prosta i trudna jednocześnie, bo posiadanie talentu nie oznacza jeszcze jego świadomości, a świadomość nie oznacza jeszcze odwagi, żeby za sobą pójść. Bo zobaczcie, wielu ludzi wie, kim jest, ale boi się to wyrazić. Boi się zmiany, boi się oceny, boi się utraty bezpieczeństwa. I to jest bardzo ludzkie. Dlatego w Akademii MocTalentu nie pracujemy tylko na poziomie odkrycia talentów. Pracujemy na poziomie dojrzałości, integracji i odwagi życia w zgodzie ze sobą. Bo zobaczcie, talent to nie jest coś, co masz, żeby błyszczeć. Talent to coś, co masz, żeby służyć sobie i innym. Kiedy człowiek zaczyna używać swoich naturalnych predyspozycji w sposób świadomy, zmienia się jakość jego relacji, pracy i życia. Pojawia się spójność, pojawia się wewnętrzny spokój, pojawia się energia, która nie pochodzi z presji, tylko ze sensu. I teraz bardzo ważna rzecz, szczególnie jeśli jesteś rodzicem, liderem, nauczycielem albo po prostu człowiekiem, który ma wpływ na innych. Największym darem, jaki możesz dać drugiemu człowiekowi, nie jest motywacja ani rada. Największym darem jest pomóc mu zobaczyć to, co w nim naturalne i wartościowe. Nazwać to, dać temu przestrzeń. Bo kiedy człowiek zaczyna widzieć siebie inaczej, zmienia się całe jego życie. I teraz, moi kochani, wróćmy do początkowego pytania. Czy każdy z nas ma talent? Tak, każdy ma talent, ale nie każdy go odkrył. Nie każdy go zrozumiał. Nie każdy miał odwagę go użyć. I to jest droga, którą każdy z nas przechodzi w swoim tempie. Bez presji, bez porównań, z szacunkiem do siebie samego.
Jeśli ten temat poruszył w tobie coś ważnego, jeśli poczułeś, poczułaś, że to o tobie, to być może jest to moment, żeby spojrzeć na siebie łagodniej, uważniej i uczciwiej. Talent nie jest czymś, co trzeba zdobyć. Talent jest czymś, co trzeba w sobie uznać. Dziękuję Ci za ten czas i za Twoją uwagę. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw swoją obecność, komentarz lub refleksję. A jeśli chcesz dalej zgłębiać temat życia w zgodzie ze sobą i swoim potencjałem, zostań tu ze mną. Przed nami jeszcze wiele rozmów, które mogą realnie zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i swoje życie. Z wdzięcznością, Remigiusz z Akademii MocTalentu. Dziękuję.